Ja poproszę was, żebyście zbombardowali lajkami tak czy siak Dramcie, bo lubię jej content bardzo, chcę, żeby Dramcia więcej wrzucała contentu. I tak, ego. Łup, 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 łup.
Czekam na szoty X D.
<laughs> Ja też czekam, aż to będzie szotowane. Czy kanały komentary mogą coś zmienić? To jest ciekawe pytanie. To jest ciekawe pytanie. Ale zobaczymy, zobaczymy, czy mi pociśnie. Zobaczymy, czy zostanę wyjaśniony. Chcemy obejrzeć całe Q and A Dramci? Gdzie sobie odpowiada tam na pytania, czy chcemy tylko skipnąć do momentu tego?
Siemanko, nie ma jak to odnowić subika u ulubionego streamera.
A dziękuję, Sebix. Witam trzy miesiące, witam trzy miesiące. Wydaje mi się, że będzie przyjemnie całe obejrzeć. Dramcia robi bardzo przyjemny, bardzo fajny kontencik. O.
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem Q and A.
Siemano, jak leci u mnie wszystko dobrze.
Ostatni był w sierpniu, więc minęło już sporo czasu, a przede wszystkim zaczął się nowy rok i będzie on pełen zmian, nie tylko w moim życiu prywatnym, ale też na kanale, ale o tym robiłam streszczenie, które trwało dziesięć minut. Później przestałam być już na bieżąco, a sprawa przycichła i z racji, że nie,
Dobra, zrobię ankietę, bo kurde mi spamujecie. A ja nie chcę, żebyście mi spamowali. Cały czy skip do momentu o mnie ego top. Tak, cały skip. Szybka ankieta. Szybka decyzja, czat. Szybka decyzja, bardzo szybka, bardzo szybka. zero sekundowa, zero jeden, zero jeden, tak czy nie? Dramcia zadbała o siebie ostatnio. Fakty. Fakty, fakty, fakty. Ale i tak. Dla mnie Dramcia to jest papuga. Ta osoba, ja nie znam tej osoby. Kim ty jesteś, dziewczyno? Kim ty jesteś? Przepraszam za taki kadr.
nie mam zbyt
Z kim ty jesteś? Ty nie jesteś Dramcią. Ty nie jesteś Dramcią. Jakiś impostor. There is, im, there is impostor among us. Ja, jest tylko jedna Dramcia. <laughs> Jest tylko jedna Dramcia. Siemaneczko, Hunter. Dzień dobry, witam. Dobra. Skipnięcie. To jeżeli ktoś chce całe obejrzeć, to sobie obejrzy. Uwaga. O mój Boże, ja tutaj jestem. Czekajcie. Niechaj odpowie na pytanie z tytułu. To jestem ciekawy, czy ona tutaj o tym mówi, o tym pytaniu. O, mówi coś o Psycho Couple, to tego. <laughs>
ciekawe rzeczy, czy z sensem to już nie mi oceniać. Zaś co do Oli z Psycho Couple, bo może w ogóle nie wiecie, że zaszła w drugą ciążę.
Rozumiem go, Nick.
Zaszła.
Oh fuck, ja pierdzielę.
Włączam sam moda, bo spamujecie z, z papugami jak debile. Przestańcie spamować.
Jakby nie patrzeć, to są dorośli ludzie, którzy chcą mieć dzieci i będą je robić, czy nam się to podoba, czy nie.
Kolejny content z Psycho Couple będzie.
Z jednej strony współczuję im dzieciom, ale z drugiej strony się cieszę, ponieważ wiem, że będzie dużo dramek i dużo komentarzy do tego i będzie dużo ciśnienia, ciśnięcia beki z tego. To będzie, to na sto procent będzie.
Ja faktem, że ktoś zaszedł w ciążę, przestałam się nakręcać i w sumie to samo mogę polecić wam, bo przeżywanie ciąży jakiejś typiarki z internetu nie zmieni absolutnie nic oprócz tego, że nabije im się zasięgi, na których im zależy.
Dziękuję, Teszuś.
Oni i tak będą szukać sposobu, aby ludzie się nimi interesowali, więc
Sezon pierwszy, epizod dwudziesty dziewiąty. Wyobrażacie sobie, kręcicie, kręci, wyobraźcie sobie czat, kręcicie sobie e, vlogi ze swojego życia i numerujecie właśnie każdy rok jako oddzielny sezon. I później przychodzi wa- wasze dziecko, dorasta do jakiegoś wieku, nie wiem, czternastu piętnastu lat, zaczyna być bardziej dojrzałe, zaczyna bardziej rozumieć otaczający je świat, zaczyna bardziej się interesować swoimi emocjami, uczuciami, swoją osobą, odkrywa samego siebie, zaczyna troszeczkę się poznawać jako osobę, po czym sobie myśli, w sumie moi starzy mnie nagrywali, jak byłem dzieckiem. Może sobie zobaczę materiały, które ze mną nagrywali i wtedy jest... O Jezu, o Jezu, o Boże, o Panie. <laughs> Bo czasem tak jest, że dorośli w momencie, kiedy my jesteśmy nastolatkami albo dziećmi, czasem dorośli mogą odpierdzielać jakieś dziwne, okropne rzeczy wobec nas, których sobie nie zdajemy sprawy. I dopiero jako dorośli, jak my sami dorośniemy i spojrzymy w swoją przeszłość, możemy zauważyć, że nie każde zachowanie dorosłych osób w naszym otoczeniu było dobre i było poprawne. I dopiero po czasie możemy odkryć, że kurde, ci ludzie, którzy nas wychowywali, też popełniali zajebiście dużo błędów, mniejszych lub większych. A, ale to jest nasza pamięć, to są nasze wspomnienia, to są nasze emocje, a tutaj masz udokumentowane to. Masz dokument o sobie tak naprawdę, masz momenty swojego życia pokazane, o tak o, jak byłeś wykorzystywany dla wyświetleń na YouTube'ku i to nawet nie takich dobrych. Jak minionek mija fenomenalnie, a teraz zanurzyłem się przez przypadek z kanału starych i znalazłem ich o tym, jakby umarłeś pozew starym. Chyba mógłby pozwać, chyba mógłby pozwać. Mafius, dziękuję ślicznie za subika, pozdrawiam.
więc będą wrzucać bardziej lub mniej kontrowersyjne treści, a jeśli rzeczywiście chcą mieć piątkę dzieci, a to już jest drugie, to tak do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będziemy oglądać taki cykl.
Tak, chłopek, ale zapomniałem. Nie zdążyłem.
Ciąża, reakcja na ciążę, treści okołodzieciowe, poród, pokazujemy twarz dziecka na ileś tam tysięcy followersów na Instagramie, no i tak w kółko. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a ja już przy drugiej ciąży jestem znudzona. I co mogę o takich osobach powiedzieć? Ponownie, odsyłam do filmu tutaj w rogu i chociażby zjawisku sharentingu.
Oho.
Co sądzisz o warzywniaku? Zdarza mi się chodzić, a ostatnio na przykład kupiłam w warzywniaku kalafior. Czy reżyser życia i scenarzysta śmierci mają jeszcze jakichś braci? Ja nie wiem, ale na Instastory Daniela możemy potwierdzić to, że on naprawdę ma brata bliźniaka.
Dziękuję za piątkę.
O, siema, stary!
No siema stary, rok cię nie
Co? Czekaj, czekaj, co? Przepraszam, czy, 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 czy on naprawdę sam się podpisał scenarzysta śmierci? Czy to, to nie wymyśliła tego DRAMCIA, tylko on sam to też zrobił? osiemdziesiąt sześć tygodni temu? Przepraszam, czy, czy może DRAMCIA to wymyśliła i ona o tym nie wiedziała i się dowiedziała po czasie dopiero? Co to jest za uniwersum? No, kuro, fakty, fakty.
widziałem, co u ciebie, opowiadaj.
Co myślisz o Mandziu?
Oho.
Widzisz, Mandziu? Pytają o ciebie. Pytam o niego, bo często komentuje i ogląda twoje odcinki.
Witam.
Nie wiem, czy tak często, chyba widziałam, że dwa odcinki widział.
Więcej, widzieliśmy ile, DRAMCIA? Ze sześć lub siedem, ale zazwyczaj y, oglądaliśmy ciebie wieczorkiem bardziej. Wieczorkiem po graniu.
Przyznam, że ja oglądam go stosunkowo krótko, bo poza odcinkami z mniej więcej to tak naprawdę częściej zaczęłam go oglądać, kiedy zaczął streamować w Among Us, więc moja opinia jest na podstawie ostatnich miesięcy, a nie całej analizy jego twórczości.
Oho.
Swoją drogą powiem wam, że bądźmy szczerzy, jego drama z Kasią
Oho. Głupia. Mogę skończyć? Poprosiłem ładnie, kulturalnie.
była blisko do top dziesięć dram, ale
Kurde! Mówiłem wam, czat, że była szansa na top dziesięć. Mówiłem wam, że była szansa na top dziesięć. Ja czułem to, że będzie to top dziesięć, że jest szansa, ale... A, będzie trzeba coś dopierdzielić w tym roku, żeby było top dziesięć. Kocham Mefedron. Dziękuję za subika.
ale no niestety konkurencja była zbyt duża. A tak poważnie to wiem, że ostatnio wszedł w taki nurt komentarzy na swoich streamach i uważam, że to był świetny pomysł, bo on podobnie tak jak Nitro ma jakąś wiedzę zza kulis, a przy okazji też bardzo siedzi w statystykach YouTube'a.
O!
I ja sama chętnie bym się dowiedziała od niego więcej YouTube'owych smaczków, bo wydaje mi się, że jest co opowiadać.
O!
Myślę, że robienie podcastów, komentowanie dram na żywo, a potem wrzucanie z tego odcinków to był po prostu strzał w dziesiątkę. A przy okazji i tak gra w gry, więc robi dwie przyjemne rzeczy i ma z tego profity.
O!
Na pewno nie jest tak, że stuprocentowo ze wszystkim się z nim zgadzam, ale myślę, że to jest dość zdrowe podejście, aby mieć własne refleksje na dany temat. Kiedy nagrasz film
Dziękuję za opinię, DRAMCIA. Bardzo jest mi miło. Jeżeli będziemy mieli kiedyś okazję porozmawiać, a raczej będziemy mieli okazję sobie porozmawiać, czy to na żywo, czy coś, ja bardzo chętnie, jeżeli kiedyś będziemy mieli okazję. Dziękuję za opinię, bardzo miło. Zosta- o, i teraz będzie tak, jak zostawię lajka i powiem, żeby lajkować, to będzie, że dlatego, że powiedziała o mnie mile. Dobra, mam w dupie to. Mam w dupie wszystkich, co napiszą, że oportunistycznie teraz daję jej lajka i mówię, żebyście zalajkowali, bo mile o mnie powiedziała. Nie, nie, nie. Mogłem to wcześniej tego. Dzięki za miłe słowa. Trudno, jestem oportunistą, zatem w takim razie ja poproszę was, żebyście zbombardowali lajkami tak czy siak. DRAMCIE, bo lubię jej content bardzo, chcę, żeby DRAMCIA więcej wrzucała contentu. I tak, ego. Łup, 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 łup. Proszę, wyrzucam. Ego rośnie, ego rośnie. Nie, da, nie, nie wiem, czy się da jeszcze mocno, nie wiem, czy nalot. Poproszę nalot, tak.
Poproszę nalot. Poproszę nalot, nalot lajkowy. Jest trzy przecinek osiem tysiąca, do pięciu da się radę dobić. To jest kwestia kliknięcia, wbicia, mancia i...
Mancia X Dramdzio.
<laughs> To, by, to o nas było. Jeszcze pochwaliła. Wislaut. Fakty. Jest już cztery i pół kafla. Dobrze, dobrze.
Teraz.
Jest pięć. Zajebiście. Będzie zaraz pięć. Dziękuję, trzeci.